Widzisz ten obraz? Dusza z czyśćca nie może dostać się do domu. Pomóż jej dostać się do nieba. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje A B C pomocy duszom w czyśćcu cierpiącym. Poznaj, jak skutecznie możesz pomóc swoim przodkom oraz duszom, o których ich własne rodziny nie pamiętają. Już dziś zamów Eucharystię za duszę w czyśćcu cierpiącą. To najskuteczniejsza pomoc dla Twoich przodków. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje serię Miesiąc Dusz Czyśćcowych. Słuchaj, rozważaj i módl się, pomagając uwolnić swoich przodków z czyśćca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Maryjo, Tyś Matką Miłosierdzia, Tyś Matką dusz czyśćcowych. Przez Ciebie przychodzi nam każda pociecha, każda słodycz, każda łaska, boś Ty rozdawczynią skarbów niebieskich. O Maryjo, różo rajskich wonności, lilio jaśniejąca niepokalaną białością przed tronem Trójcy Przenajświętszej. O Matko Dziewico, o Królowo nieba i ziemi, w ręce Twoje składamy tę drobną pracę naszą. Błogosław jej. O Matko Boża, błogosław wszystkich, którzy tego będą słuchać, i rozbudzaj w ich sercach żywe współczucie dla biednych dusz cierpiących, aby ratując je wszelkimi sposobami, przez dobre uczynki i ofiary mszy świętych, jak największą ich liczbę wyzwolonych z więzienia ognistego wprowadzili do radości niebieskich, gdzie z aniołami i wszystkimi świętymi wielbić będą Boga w Trójcy Jedynego i matczyną opiekę Twoją. O Maryjo, Matko nasza. Amen.
Dzień dziesiąty. Męka wyrzutów sumienia w czyśćcu. Nim zaczniesz codzienne rozmyślanie, staw się w obecności Boga i proś Go o oświecenie umysłu i zbawienne poruszenie woli, abyś istotnie z tego rozmyślania skorzystał. Utrapienie i ucisk człowieka, który złość popełnia. Naturalnym skutkiem grzechu jest to, że budzi wstyd, bojaźń i wyrzuty sumienia. Ludzie usiłują zapomnieć o grzechu, stłumić w sobie wyrzut sumienia, ale na próżno. Głos sumienia jest nieubłagany i nie da się przekupić, ale zawsze stawia duszy jej grzechy przed oczy. Grzech mój jest zawsze naprzeciw mnie, mówi psalmista. Zawsze stoi mi przed oczyma, zawsze mnie oskarża. Jest on jakby robak gryzący serce. Jest męką dla duszy. Jest też narzędziem w ręku Boga dla ukarania grzesznika. Cóż to za męka musi być w czyśćcu? Cierpienie tym większe, im większe są te cierpienia, któreśmy dotychczas rozważali. Wszystkie grzechy popełnione na ziemi, a jeszcze nie dość odpokutowane, stoją tej duszy ustawicznie przed oczyma i zmuszają do bolesnego odczucia, że żal przychodzi już za późno. O jakże łatwo było uniknąć owych spojrzeń ciekawych, owych mów niepotrzebnych i dokuczliwych, owego nieumiarkowania w jedzeniu i piciu, owej próżności w odzieniu, owej niecierpliwości i gniewu, owych zgorszeń i złych przykładów, owych względów ludzkich, ziemskich przyjemnostek, zaniedbania obowiązków stanu. Jakże to łatwo było opierać się energiczniej owym niedozwolonym myślom i żądzom, owej złośliwej goryczy i brakowi miłości względem bliźnich, owym sądom porywczym, owemu roztargnieniu na modlitwie.
To wszystko gryzie duszę jak robak, jak tortura dręczy serce. I to nie tyle nawet ze względu na zło, które człowiek sam sobie wyrządził, ile ze względu na niezadowolenie Boga, które na siebie ściągnął. Ta myśl, że człowiek obraził Boga, który godzien jest nieskonieczonej czci i miłości, któremu jest niezmiernie zobowiązany, którego i teraz wśród wszystkich cierpień kocha nade wszystko. Te myśli są dla duszy najokrutniejszym katem. Są cierniem, który tkwi w sercu i zadaje śmiertelną ranę. Ten tylko jest szczęśliwym, któremu sumienie żadnych grzechów nie wyrzuca. Nadto dręczy duszę wspomnienie dobra, które spełnić mogła i to łatwo, a jednak spełnić zaniedbała. Jakąż mękę sprawia duszy ta myśl? Bóg mnie stworzył tak, iż po śmierci mogłam zaraz Go posiadać. Pozwolił mi się urodzić w jedynie prawdziwym Kościele katolickim. Karmił mnie świętymi sakramentami. Wzmacniał mnie swą łaską. Zachęcał mnie tylu dobrymi przykładami. Iluż środków i dróg używał, aby mnie, mimo mego lenistwa i częstego opierania się, doprowadzić do bram nieba. Już mógłbym być w niebie, mógłbym się cieszyć w towarzystwie Najświętszej Panny, aniołów i wszystkich świętych. Mógłbym z nimi spoglądać na oblicze Boga. A teraz muszę znosić nieskonieczone męki, zamiast cieszyć się niezmierną radością. Jak łatwo byłoby mi na ziemi zadośćuczynić sprawiedliwości Bożej. Jak to łatwo było nieco więcej się modlić, spełniać dobre uczynki, trochę więcej pokutować. Mogłem przecież pokutą jednego dnia na ziemi więcej kar zgładzić, niż teraz przez tygodnie i miesiące cierpienia. Jak łatwo mogłem z maleńką niewygodą w dni powszednie być na mszy świętej, częściej sakramenty święte przyjmować i tak duszę moją wzbogacać niesłychanymi skarbami. A choćby to nawet dużo miało kosztować, to wszystko byłoby już minęło, a ja nie czułbym nic z trudów z tym połączonych.
Ale byłem zbyt leniwy i ospały, zbyt zmysłowy i światowy. Zamiast żebym dawne długi spłacał, robiłem wciąż nowe. Co za udręczenie w tej myśli dla duszy, która już do nieba, a nie do ziemi należy, a jednak do nieba dostać się jeszcze nie może. Chcę uprzedzić ten spóźniony żal, póki jeszcze żyję na ziemi. Chcę odkupić czas stracony przez stałą wierność i wytrwałość. Inny jeszcze wielki ból dręczy duszę w czyśćcu. Sumienie jej mówi, że te same błędy i zaniedbania, których łatwo mogła uniknąć, a dla których teraz jeszcze jest pozbawioną szczęścia nieba, są także powodem, że mniejsze szczęście ją czeka i że od tronu Bożego na wieki będzie dalej. Każdy z tych błędów mógł być dla niej okazją zwycięstwa, a każde pokonane niedbalstwo mogło stać się nową zasługą. Ale te okazje już minęły, już przepadły, już nie dadzą się odnaleźć przez całą wieczność. Przepadło tyle stopni łaski, a z nimi tyle stopni chwały wiecznej. Co to za strata? Aby to zrozumieć, musielibyśmy zrozumieć wartość łaski. Dusze w czyśćcu umieją to ocenić, a to tym bardziej im ich wiara jest żywszą, a ich miłość gorętszą. Jak bardzo więc musi je boleć ich utrata. Święty Alfons Maria Liguori mówi, że to jest jedna z największych ich boleści. Im większa cnota na ziemi, tym większa chwała w niebie. Każde nowe przezwyciężenie się jest jakby nowym klejnotem chwały. Teraz więc będę walczył z nieuporządkowaną miłością własną i z grzeszną miłością świata, aby miłość Boża zajęła całe moje serce i w nim zupełnie triumfowała. Bo ona określa teraz stopień cnoty, a w niebie stopień mojej chwały.
Modlitwa. O Boże, którego miłosierdziu dusze wiernych zawdzięczają wieczny odpoczynek, racz wszystkim, którzy w Chrystusie pomarli, odpuścić ich długi, aby wolni od kar grzechowych mogli się z Tobą cieszyć przez całą wieczność. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje i bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Prosimy Cię, Panie, przyjdź na pomoc swym sługom, których swą krwią drogocenną odkupiłeś. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przykłady, które tutaj przytaczamy, wyjęte są z dzieł wiarygodnych pisarzy. Odrzucać wiele z nich dlatego tylko, że są niezwykłe i podziw wzbudzają, byłoby nieuzasadnione. Nie sposób temu zaprzeczyć, że zmarli się zjawiają. Opiera się to i na Piśmie Świętym, i na niezawodnych świadectwach. Przykład pierwszy. Siostra świętego Malachiasza miała światowe usposobienie. To tak bardzo bolało jej brata, że postanowił z nią się wcale nie widywać. Ale tę, której żywej nie chciał widzieć w ciele, musiał oglądać w duchu. Po jej śmierci słyszał raz w nocy głos, który mu oznajmił, że jego siostra stoi przed drzwiami smutna, bo już od trzydziestu dni nie doznała pokrzepienia. Obudziwszy się, zrozumiał święty, że tu chodzi o mszę świętą, której tak dawno za nią nie ofiarował. Wkrótce potem ujrzał ją, jak zbliżyła się do drzwi kościelnych, ale wejść jeszcze nie mogła i była całkiem na czarno ubrana.
Bez przerwy więc odprawiał msze święte. Potem zobaczył ją znów w jaśniejszym odzieniu. Mogła już nawet wejść do kościoła, ale do ołtarza zbliżyć się jej nie było wolno. Wreszcie ujrzał ją po raz trzeci, lecz teraz już w ubraniu zupełnie jasnym i w orszaku świętych. To opowiadanie kończy święty Bernard przestrogą. Widzimy, czytelniku, ile zdoła wytrwała modlitwa męża sprawiedliwego. Przykład drugi.
Niewdzięczność spadkobierców względem swych dobroczyńców. Jeżeli Pan Bóg sądzi bez miłosierdzia tego, który nie miał miłosierdzia nad drugimi, jakże surową będzie sprawiedliwość Jego względem spadkobierców, którzy nie mają litości nad duszami swych dobroczyńców, nie spełniając ich pobożnych zapisów. Zobaczymy tutaj przykład kary Bożej na nich wymierzonej, bo zresztą wszystko, co z podobnych zapisów dla siebie zatrzymują, nie należy do nich, ale jest kradzionym. W Mediolanie, pewna piękna posiadłość niedaleko miasta, była zawsze niszczoną i straszliwie pustoszoną przez grad, deszcze i inne klęski, podczas gdy okoliczne pola i wioski były urodzajne i nietknięte. Nie wiedziano przyczyny tego nieszczęścia. Jedna dusza czyśćcowa ukazała się i objawiła, że to była kara Boża na dzieci niewdzięczne, które nie spełniły ostatniej woli umierającego ojca względem pobożnych zapisów. Opowiadają także wiele rzeczy i zapewne udowodnionych, że często dusze zmarłych różne robią hałasy w domu, przesuwają sprzęty i inne znaki dają żyjącym dla tejże samej przyczyny. W Ferrarze, jeden z najpiękniejszych pałaców miasta, był niezamieszkany z powodu strasznych hałasów, jakie tam co noc słyszane były. Właściciel jego, znaczne przez to ponosząc straty, czynił starania, aby zapobiec tej niespokojności, ale wszystko na próżno. Pewien młody prawnik, znudzony jego skargami, przekonany zresztą, że tam nie ma nic innego, tylko śmieszna i bezzasadna bojaźń, ofiarował się odważnie mieszkać sam jeden w tym domu, jeżeli mu dadzą jeden pokój bezpłatnie na lat dziesięć.
Właściciel chętnie zgodził się na to. Akademik tegoż dnia zamieszkał w pałacu, przeniósłszy tam swoje księgi i wszystkie sprzęty. Nadchodzi noc. Nasz młodzieniec, pełen odwagi, zabiera się do pracy, przygotowywał się na dzień następny do rozprawy naukowej. To go najwięcej zajmowało. A że był zresztą pobożny, miał przy sobie poświęconą gromnicę, która mu świeciła, myśląc, że w razie jakiej pokusy szatańskiej ona go obroni od złego. Siedział za stolikiem, czytając księgę, chociaż nie bez wewnętrznej trwogi. Gdy około północy dziwny hałas daje się słyszeć w całym domu. Było to jakby brzękanie kajdan wleczonych po posadzce. Nie tracąc przytomności, młody śmiałek, zwrócony ku drzwiom, oczekuje na zjawisko, bo słyszy łoskot zbliżający się z tej strony. Wtem nagle drzwi się otwierają i cóż spostrzega? Wchodzi straszne widmo w postaci ludzkiej z kajdanami na rękach i nogach. Zbliża się, nie mówiąc ani słowa. Siada naprzeciw niego i patrzy nań straszliwymi oczyma. Młodzieniec począł drżeć cały, ale westchnąwszy serdecznie do Boga, usiadł znowu i dalej czytał w księgach i pisał. Czego szukasz tak pilnie? Zapyta wreszcie straszydło grobowym głosem. Szukam jednego tekstu, którego potrzebuję na jutrzejszą rozprawę. Nie znajdziesz go w tej księdze, odpowie zjawisko. Widzę tam na stole Bartolego. W tym miejscu znajdziesz to, czego szukasz. Dziękuję, rzecze młodzieniec i znowu dalej pracował. Nie można powiedzieć, że bez trwogi, bo to niepodobna. O pierwszym brzasku jutrzenki widmo powstało i znowu z brzękiem, wlekąc swe kajdany, odeszło, jak było przyszło. Ale młodzieniec, wziąwszy gromnicę w rękę, poszedł w ślad za nim po schodach na dół, aż do jakiegoś sklepu, gdzie ziemia się otworzyła i widmo znikło. Tam zostawił gromnicę i wrócił do swego pokoju.
O godzinie porannej poszedł do swoich przyjaciół i opowiedział im całą historię. Biegną wszyscy do pałacu, idą do sklepu, gdzie się pali gromnica, kopią ziemię w tym miejscu i znajdują trupa, o którym nikt nie wiedział, kto by to mógł być i skąd się tam znalazł. Natychmiast wezwano kapłana, nieznane szczątki złożono do trumny i pogrzebano na uświęconym miejscu. Odprawiono za te dusze wiele mszy świętych i tak ustały wszystkie strachy, a pałac zamieszkanym został. Wszyscy zupełnie byli przekonani, że Pan Bóg pozwolił tej duszy opuszczonej w czyśćcu prosić w taki sposób o modlitwę żyjących.
Wysłuchane treści pochodzą z książek Miesiąc Dusz czyśćcowych, Cuda Boże w świętych duszach czyśćcowych oraz z broszurki A B C pomocy duszom w czyśćcu cierpiącym. Pozostałe wartościowe książki i dzieła chrześcijańskie nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.